Dzień dobry Pani Sylwio.
Dzień dobry.
Zima w pełni, sezon obniżonej odporności dotyczy nie tylko nas ludzi, ale również zwierząt. I pomimo, że bydło mleczne spędza ten czas w oborach, to jednak również jest narażone na różnego rodzaju choroby. A proszę nam powiedzieć, jakie są to choroby, ale również co wpływa na obniżenie jakości i wydajności mlecznej.
W pierwszej kolejności chorują zwierzęta osłabione, mniej odporne, utrzymywane w niewłaściwych warunkach, czy też źle żywione. I w sezonie jesienno-zimowym krowy w oborach często chorują na zapalenie płuc. Ryzyko zachorowania jest tym większe, im gorsze są warunki w budynku inwentarskim. Najgorzej jest w przypadku starych obór, o niskich stropach, niewłaściwej wentylacji. Tam krowy chorują dużo częściej niż w nowoczesnych oborach, gdzie konstrukcja tych obór jest lekka i wentylacja jest sprawna. Choroby dróg oddechowych są szczególnie groźne dla młodych zwierząt, zwłaszcza dla cieląt. Oprócz kiepskich warunków w oborze, zachorowaniu sprzyja również intensyfikacja produkcji, zbyt dużo zwierząt na zbyt małej powierzchni, duża rotacja zwierząt w stadzie, czy też utrzymywanie w jednym pomieszczeniu grup w różnej kategorii wiekowej. Gdy krowy znajdują się całą dobę pod dachem, ich funkcje życiowe powodują, że w oborze robi się czasami zbyt wilgotno. Rozwijają się wtedy drobnoustroje chorobotwórcze, które mogą powodować różnego rodzaju choroby skóry. Okres zimowy wiąże się ze zwiększoną zachorowalnością na grzybicę skóry u bydła. Notuje się wysokie jej występowanie w gospodarstwach, gdzie nie stosuje się okresu pastwiskowego. Te zwierzęta, które mają zapewniony wybieg bądź są wypasane, chorują zdecydowanie rzadziej, ale jeżeli już choroba występuje, to ten okres rekonwalescencji jest znacznie krótszy.
A co jeszcze można zrobić, żeby zminimalizować to ryzyko zachorowań?
Bardzo istotna jest regularna dezynfekcja, systematyczna wymiana ściółki, utrzymywanie wewnątrz obory optymalnego mikroklimatu. Należy zlikwidować nadmierną wilgotność pomieszczeń poprzez zmniejszenie obsady zwierząt. Nie powinno być też zbyt zimno. Trzeba też ograniczyć przyciągi wynikające z nieszczelnych okien i drzwi, które mogą wynikać z niedziałającej wentylacji i które szkodzą zwierzętom jeszcze bardziej niż niskie temperatury. No bardzo ważne jest też zapewnienie odpowiedniej grubej warstwy ściółki, a w przypadku obór bezściołowych suchych i wygodnych legowisk. Najlepszymi sposobami zapobiegania chorobom, jak już wspominałam, jest zapewnienie zwierzętom odpowiedniego mikroklimatu w pomieszczeniach, ale również właściwe żywienie. Dawka pokarmowa powinna zawierać odpowiedni poziom karotenów, miedzi, żelaza, a przy braku dostępu do światła słonecznego witamin A i D. I na lepszą tolerancję organizmu na uciążliwości zimy ma wpływ ogólny dobry stan zdrowia krów, dlatego bardzo ważna jest regularna korekcja racic.
Dziękujemy za te cenne porady, Pani Sylwio.
Dziękuję bardzo.